En la mañana del 15, pasada ya las 10 de la mañana, intentaron comunicarse desde el comando de la fuerza en dos oportunidades y el submarino no respondía.
Rano 15 listopada baza dwukrotnie nawiązywała próbę łączności. Jednak okręt podwodny nie odpowiedział. Założono, że jednostka ponownie się zanurzyła.
La presunción era que ya había ido a inmersión. Cuando el submarino está navegando en inmersión, no tiene comunicación con el exterior.
Z zanurzonym okrętem nie da się połączyć.
El submarino, según el nivel, la orden de operaciones y el nivel de adiestramiento, se mueve con un intercom, que quiere decir periodo en el cual al menos se tiene que comunicar una vez.
Zależnie od rozkazu operacyjnego i poziomu wyszkolenia, łódź podwodna musi przestrzegać procedury interkomu. Oznacza to, że w podanym okresie musi nawiązać łączność chociaż raz.
Entonces, si el submarino está dentro del horario de intercom y no se comunica, está bien.
Jeśli tego nie robi, ale okres ten nie został przekroczony, wszystko jest w porządku.
Como el último mensaje obligatorio había sido el martes 14 de noviembre a las 10 de la noche, según el intercom, la Armada debía esperar una nueva comunicación del submarino el jueves 16 de noviembre a las 10 de la noche.
Od tego ostatniego obowiązkowego komunikatu otrzymanego we wtorek 14 listopada o 22 marynarka wojenna oczekiwała kolejnego komunikatu w czwartek, 16 listopada o 22.
Pero dada la situación, el capitán Fernández en el submarino y el capitán Villamide en tierra acordaron acortar los plazos y comunicarse más seguido.
Jednak ze względu na pogodę kapitan okrętu Fernandez oraz kapitan Villamide, przebywający na lądzie, uzgodnili, że będą się komunikować częściej.